Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o kosztach fundamentu dla naszego domu. Dom ma w obrysie siedemdziesiąt dwa metry kwadratowe. Bazą dla niego był projekt ze Zbuduj Sam Dom. Dom sześćdziesiąt trzy metry kwadratowe murowany. Jeżeli chodzi o robociznę, to fundament wykonywał dla nas pan, który ma jednoosobową działalność gospodarczą. Była to dlatego też dosyć dobra oferta. Wręcz bym powiedział, że niespotykana. Ale jeżeli chodzi o kosztorys, pokażę Wam go dokładnie w domu. Zapraszam do domu.
Mam już przed sobą kosztorys. Otóż, jeżeli chodzi o materiały na fundament, najpierw kupiliśmy bloczki fundamentowe. Cena z transportem była to trzysta siedemdziesiąt sześć złotych za sztukę, łącznie wyszło tysiąc pięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. No i tutaj były także palety zwrotne. Musieliśmy wliczyć tutaj sto siedemdziesiąt dwa złote, no to potem można oddać. Jeżeli chodzi o wykop, trzysta złotych. Następnie przyjechał geodeta, żeby ponabijać paliki i wytyczyć dom. Wziął sześćset złotych. Paliki nas kosztowały czterdzieści osiem złotych, rura do wody siedemdziesiąt pięć złotych. Beton trzy tysiące sto złotych, zbrojenie z prętów F I dwanaście tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dwa złote, strzemiona tutaj tylko wyszło dwieście osiemdziesiąt pięć złotych. Mieliśmy tutaj upust na całym materiale, dlatego też wyszło to taniej. Pierwsza robocizna, wylewka pod fundament dwa tysiące osiemset dwadzieścia osiem złotych, następnie piasek zasypowy, dwie wywrotki dziewięćset złotych. Kolejne dwie wywrotki już były droższe, bo ten piasek zdrożał, było to tysiąc dwieście złotych. Cement pięćset kilogramów dwieście dziewięćdziesiąt złotych, piasek do murowania siedemdziesiąt złotych, styropian aqua oś-, na całą powierzchnię domu osiemset osiem złotych, dysperbit sto czterdzieści złotych, arota trzydzieści złotych, folia fundamentowa sto osiemdziesiąt pięć złotych, plastyfikator osiem złotych, folia kubełkowa sto sześćdziesiąt złotych, klej pod styropian pięćdziesiąt złotych, rura F I sto sześćdziesiąt pięćdziesiąt dwa złote, bednarka pięćdziesiąt pięć złotych, kolejna robocizna, gdzie było murowanie, styropian, folia kubełkowa i zasyp dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt dwa złote. Pędzel do malowania dysperbitem trzydzieści dwa złote, kolejny dysperbit trzydzieści pięć złotych, no i kolejna kanalizacja, jeżeli chodzi o robociznę i materiał, dziewięćset złotych plus siedemset złotych.
Daje łącznie tysiąc sześćset złotych. Beton na chudziaka trzy tysiące, robocizna kolejna przygotowanie pod chudziaka czterysta złotych i piasek jeszcze zabrakło jednej wywrotki. Jest to koszt pięćset pięćdziesiąt złotych. Łącznie daje to sumę dwadzieścia dwa tysiące trzysta sześć złotych. Budowane to było w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i tak się przedstawia ten właśnie kosztorys. Mówię tutaj przy robociźnie, robiła to osoba z jednoosobową działalnością gospodarczą, jeszcze na pewnym ukłonie, dlatego wyszło to tak mało. Myślę, że gdybyście brali jakieś firmy na chwilę obecną, to wychodzi to znacznie drożej. Tak to się kształtuje. Pozdrawiam, do szybkiego zobaczenia.